Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze media. Zapraszam. Znamy nową szefową Radia trzysta pięćdziesiąt siedem. Na fotelu prezesa zasiadła Ewa Świstuniuk, która była do niedawna prezeską Wirtualnych Mediów. Posiada wieloletnie doświadczenie menedżerskie, pracowała w grupie Infor przez dwadzieścia pięć lat i przez dziewięć lat należała do zarządu Izby Wydawców Prasy. Już za pięć dni start polskiej wersji Euronews. Czym jest Euronews? To ogólnoeuropejska telewizja, która należy do Unii Europejskiej. Jest to moim zdaniem fenomen, ogólnounijna telewizja w aż trzynastu, wkrótce czternastu językach. Jedna unijna telewizja dla wszystkich państw członkowskich i nie tylko dla nich, bo też jest rosyjska wersja Euronews, która nadal funkcjonuje i w porównaniu do Pierwyj Kanał czy kanałów Rassiji przekazuje bardziej wiarygodne informacje. A wiarygodne informacje oczywiście w skrótowie, na które serdecznie zapraszam.